Nowa kamera z serii Action właśnie wylądowała na półkach sklepowych i zaskakuje funkcjonalnością oraz możliwościami. Pojawia się więc pytanie, czy mamy do czynienia z rewolucją, ewolucją, a może zupełnie czymś innym? Na te oraz inne zagadnienia odpowiem w dzisiejszym materiale. Na początku chciałbym podkreślić dwie kwestie. Po pierwsze, to nie jest pełna recenzja, a tylko moja luźna obserwacja po kilku dniach spędzonych z kamerą. Po drugie, ten film nie jest sponsorowany, ponieważ kamerę oraz akcesoria zakupiłem osobiście. Omawiany dziś zestaw nosi nazwę Standard Combo i jest najbardziej podstawowym z dostępnych w sklepie. Całość otrzymujemy w niewielkim pudełku. W środku znajdziemy standardowy zestaw naklejek oraz papierowych instrukcji, śrubę mocującą, zestaw podkładek, mocowanie samoprzylepne do kasku, magnetyczną złączkę, jedną baterię, kabel U S B typu C oraz oczywiście samą kamerę. Brak ramki ochronnej, jaką mogliśmy znaleźć w pudełku z Action pięć Pro, trochę rozczarowuje. Projekt kamery wyglądem nawiązuje do wcześniejszych modeli, choć w moim odczuciu prezentuje się nijako. Szare, smutne kolory, zero elementów, które przykuwałyby wzrok, do tego nazwa modelu oraz numerek na przedniej stronie wpisują się w tę całą nijakość. Kamera Action sześć w porównaniu do poprzedniej generacji delikatnie przybrała na wadze i zrobiła się większa. O ile z wagą nie będzie większego problemu, ponieważ jest praktycznie niezauważalna i wynosi zaledwie trzy gramy, tak zwiększenie rozmiaru oznacza, że jeśli lubicie zabierać kamerę pod wodę, to trzeba się będzie zaopatrzyć w nową obudowę do nurkowania. Pojawiło się również nowe mocowanie magnetyczne, które teraz pozwala na zamontowanie kamery w obu kierunkach. W poprzednich modelach było kierunkowe. Jeśli chcieliśmy kamerę obrócić, trzeba było odkręcać śrubę lub mocowanie. Bardzo fajnie pomyślane i już stałem się fanem tego rozwiązania. Ale należy pamiętać, że nowe mocowanie zapewnia bezpieczne połączenie wyłącznie z Action sześć. Co prawda można zapiąć je do starszych modeli, jak i te ze starszych modeli używać w nowej kamerze, ale odradzam to robić ze względów bezpieczeństwa. Ponieważ nie tylko traci się w ten sposób połączenie magnetyczne, ale i zyskuje nowy problem związany z polem magnetycznym, które będzie przez cały czas działało na naszą niekorzyść, próbując nieustannie odepchnąć te dwa elementy od siebie. Jak już pewnie zauważyliście, zabezpieczenie zwalniające mocowanie jest znacznie większe i dużo łatwiejsze w obsłudze. We wcześniejszym, dzięki temu, że użyto większy magnes, mocowanie trzyma się bardzo dobrze, a to oznacza, że mając mokre lub zmarznięte dłonie, odczepienie kamery potrafi być wyzwaniem. Teraz jest dużo łatwiej.
Mechanizm otwierania drzwiczek został również przebudowany i jest dokładnie taki sam jak w kamerze Osmo trzysta sześćdziesiąt, przez co otwieranie i zamykanie odbywa się łatwiej i pewniej. Do tego drzwiczki otwierają się teraz szerzej, a w razie potrzeby jedne i drugie można bez problemu zdjąć. Czerwone znaczniki są teraz bardziej widoczne i przede wszystkim jest ich więcej, dzięki czemu szybciej można zorientować się, czy kamera jest szczelnie zamknięta. Za mniejszymi drzwiczkami znajdziemy port ładowania U S B typu C, a za większymi miejsce na baterię oraz kartę pamięci microSD. Baterie wykorzystywane w kamerze są dokładnie takie same jak w poprzednim modelu, czy te, które znajdziemy w Osmo trzysta sześćdziesiąt, co jest dobrą informacją. Action sześć posiada jeden głośnik, który teraz znajdziemy od spodu kamery i trzy wbudowane mikrofony. Czujnik temperatury barwowej jest zdecydowanie większy, przez co nie jest już wkomponowany w logo modelu, a czujnik ciśnienia wciąż występuje w kamerze i został przeniesiony na górę obudowy. Czy to koniec zmian? Oczywiście, że nie, ponieważ jedną z najważniejszych nowości jest nowy obiektyw ze zmienną przesłoną, co wyraźnie wskazuje, że czasy tradycyjnych kamer sportowych dobiegają końca. Można się złościć i krzyczeć na chmury, ale takie są fakty i kierunek, który mi osobiście się bardzo podoba. Zresztą nieraz już o tym mówiłem podczas omawiania konkurencyjnych kamer od Insta trzysta sześćdziesiąt. A co to dokładnie oznacza? Kamera posiada zmienną przesłonę, dzięki czemu możemy dużo lepiej dostosować ekspozycję. W poprzednim modelu była to stała wartość f dwa kropka osiem. W Action sześć dostępne stałe wartości to f dwa kropka osiem oraz f cztery oraz możliwość ustawienia zakresu, którego wartości widzicie teraz przed sobą. Możemy to wykorzystać na przykład w ujęciach nocnych. Jeśli kamerze pozwolimy wykorzystać automatyczny zakres f dwa do f cztery, to kamera przejdzie do wartości f dwa, kiedy zrobi się ciemno, dzięki czemu możemy uzyskać bardzo dobre efekty i to bez przechodzenia w tryb nocny. W takich warunkach zmiana przesłony na stałą wartość f cztery doda efekt rozbłysku gwiazd na źródłach światła, co można również fajnie wykorzystać. A teraz sprawdzimy, jak Action sześć radzi sobie, kiedy tego światła zrobi się mniej. Aktualnie stoję przed domem, to światło tutaj jest dość mocne, więc, y, nie powinno być tu na chwilę obecną żadnych problemów, aby mnie dobrze zobaczyć. Y, przypominam, że obie kamery, tak jak poprzednio, są ustawione identycznie i obie są ustawione w zwykłym trybie nagrywania. To jeszcze nie jest tryb do nagrywania w nocy, jest to zwykły tryb, po prostu chcę zobaczyć, jak sobie w takich warunkach poradzą. Y, Pozwólcie, że wyjdę spod tego daszku. Niestety troszkę pada deszcz, więc może mnie tutaj <laughs> mogą się pojawiać dziwne grymasy na mojej twarzy, natomiast, y, kiedy stoję sobie już właśnie w ten sposób, kiedy światło prawidłowo, y, pada na moją osobę, możecie dostrzec, Różnicę. Ja już widzę różnicę, że obraz z Action sześć, która znajduje się z tej strony, jest trochę jaśniejszy, w szczególności widać, że za mną widać dużo więcej. Na Action pięć tutaj jest naprawdę ciemno, natomiast z tej strony jest dużo jaśniej. Natomiast dopiero na dużym ekranie będziecie mogli zobaczyć, tak jak teraz to oglądacie, jaka jest różnica między tymi dwiema kamerami. Odejdę kawałeczek dalej tutaj sobie, pozwolę odejść sobie tutaj, gdzie taki jest mrok. Teraz możemy sobie zobaczyć, jak to prezentuje się w takich warunkach. Oczywiście nie, nie są to zbytnie warunki do nagrywania, natomiast jako taka ciekawostka, jak te kamery sobie radzą przy tak ograniczonym oświetleniu, możemy zobaczyć sobie sami. Natomiast w tym momencie obie kamery są włączone w trybie do nagrywania w nocy, czyli I S O zostało podkręcone do maksymalnych wartości, do wartości, które w normalnych warunkach nagrywania nie są dostępne, ponieważ są one zarezerwowane tylko właśnie dla tego trybu. Czerwone światło, które się tutaj pojawiło, to był sąsiad wyjeżdżający samochodem, samochodem spod domu, więc nie jest to żaden błąd na obrazie, tylko właśnie, tylko właśnie to światło, które się odbiło. I w tym trybie, jak można zauważyć, jest dużo lepiej. Przede wszystkim jest dużo jaśniej, ale czy kiedy będę szedł, kiedy będę do Was mówił, kiedy będę się ruszał, wszystko na obrazie pozostanie tak, jak być powinno. Aktualnie jestem pod taką lampą, moi drodzy, ledową, która będzie mi tu przyspieszać i sami możecie sobie teraz ocenić, jak prezentuje się moja twarz, jak prezentuje się właśnie cała ta faktura na tej mojej kurtce. Na tych niewielkich ekranach to wygląda to bardzo fajnie, natomiast wy oglądając to teraz na dużo większym ekranie możecie sami ocenić, czy ten obraz prezentuje się dalej tak samo dobrze, jak prezentuje się właśnie na tym ekranie kamery, ale myślę, że taki test na początek wystarczy.
Natomiast jeśli ktoś teraz obawia się, że Action sześć będzie bardziej skomplikowane w obsłudze, to już uspokajam. W trybie automatycznym kamera wszystko dostosowuje sama, więc o nic nie musimy się martwić. Po prostu wystarczy włączyć nagrywanie i cieszyć się chwilą.
Tak jak bardzo się cieszę, że wyszedł nowy model z serii Action, tak nie do końca jestem przekonany, czy końcówka listopada to jest najlepszy moment, aby wydać kamerę w naszej części świata, bo najczęściej jest szaro, buro i mało kolorowo, jak widać na załączonym obrazku. Natomiast kamery muszą sobie radzić i w takich warunkach, więc i w takich warunkach są testowane. Moi drodzy, w tym momencie kamery są ustawione identycznie. To jest taki krótki test, aby sprawdzić właśnie, jak działają mikrofony. Muszę się zatrzymać, bo chcę wejść do takiego niewielkiego budynku, który za chwilę zobaczycie, ale ja już tu słyszę, że jak mówię trochę głośniej, to odbija się ten dźwięk od tych ścian i nie chciałbym tutaj też, żeby było echo. Więc tak jak wspomniałem, te kamery są ustawione identycznie, a dźwięk mają ustawiony w stereo oraz standardowe odszumianie wiatru, więc jeśli jakiś tam będzie większy podmuch, no to Będziecie go zapewne słyszeć. Natomiast teraz to, co słyszycie, to jest dźwięk nagrywany przy pomocy Action pięć Pro, a teraz to, co słyszycie, to jest dźwięk nagrywany przy pomocy Action sześć i polecimy standardowo w drugą stronę, czyli teraz to, co słyszycie, to jest dźwięk nagrywany przy pomocy Action sześć, a teraz to, co słyszycie, to jest dźwięk nagrywany przy pomocy Action pięć Pro. Sami się możecie przekonać, czy różnica w tym dźwięku jest jakakolwiek, ponieważ obstawiam, że te mikrofony oraz cała, cała ta technologia odpowiedzialna za dźwięk jest taka sama. Natomiast y, kamery różnią się, jeśli chodzi o obraz. Y, Action sześć ma nową matrycę, taką kwadratową, którą y, można znaleźć w Osmo trzysta sześćdziesiąt oraz y, tam się troszkę optyka zmieniła, więc y, możemy sobie teraz właśnie ustawiać ręcznie bądź też automatycznie. Wszystko jest ustawione na, w tryb automatyczny i chcę się tutaj przekonać, co dokładnie zarejestrują te kamery, czyli powiedzmy z nagle z takiego jasnego, z jasnego właśnie otoczenia wchodzę do takiego bardziej zaciemnionego i tutaj będziemy się mogli przekonać, jak te kamery będą oddawały kolory, ponieważ Action sześć ma też, widzę, większy czujnik, jeśli chodzi o temperaturę barw, więc choć może nie jestem ubrany zbyt kolorowo, tak myślę, że tych kolorów jest tutaj wystarczająco, aby można było zauważyć różnicę. Czy tyczy się to również różnych szczegółów, czy to na mojej twarzy, właśnie na skórze, czy może gdzieś tam na tej kurtce będą występowały, na tej czapce, tu taki znaczek jest jakiś mały. Mam nadzieję, że będzie to widoczne, że różnica między tymi dwie, dwiema kamerami będzie widoczna. Tutaj jest to już w ogóle takie jakieś zaciemnienie, więc taki szybki test, aby można było się przekonać, czy tak naprawdę jest różnica, czy nie ma, czy to tylko jest po prostu zwykły marketingowy bełkot, <laughs> że tak powiem. Sami sobie ocencie. Tutaj się jeszcze przejdę kawałeczek. Niestety jest niesamowicie zimno, pogoda, jak jak mówię, nie zachęca wcale do chodzenia, ani zwiedzania, szczególnie dzisiaj, no ale nic. Mamy co mamy, nagrywamy jak nagrywamy.
Lepsza jakość w słabym oświetleniu to nie tylko zasługa zmiennej przesłony, ale i większej kwadratowej matrycy o wielkości jeden na jeden kropka jeden cala, która dużo lepiej zbiera światło, a do tego jej kształt sprawia, że zyskaliśmy możliwość rejestrowania nagrań w proporcjach jeden na jeden. Daje to możliwość docięcia obrazów w postprodukcji pod dowolne media społecznościowe. Czyli jeśli zechcesz coś nagrać, a nie do końca wiesz, gdzie będzie to publikowane lub potrzebne jest jedno ujęcie dla wielu platform, to teraz jest możliwość, aby to zrobić. Dla przykładu, teraz widzicie pełne proporcje nagrane przez kamerę, dokładnie pod ten film na YouTube, czyli szesnaście na dziewięć. Teraz może w pionie, czyli dziewięć na szesnaście lub jeszcze coś innego, na przykład cztery na pięć. Warto zaznaczyć, że idealne proporcje jeden na jeden są dostępne wyłącznie, kiedy nie używamy stabilizacji obrazu. Kiedy stabilizacja jest włączona, jak w tym przypadku, to na rogach ekranu pojawiają się miejsca, gdzie obraz nie jest rejestrowany.
W pozostałych aspektach kamera nie zmieniła się wcale, no prawie wcale. Na przykład ilość wbudowanej pamięci wzrosła z czterdziestu siedmiu do pięćdziesięciu gigabajtów. D J I serio? Myślałem, że sto pięć gigabajtów, jakie jest oferowane w Osmo trzysta sześćdziesiąt, stanie się standardem, ale niestety tak się nie stało. Żeby nie było, to wbudowana pamięć jest zawsze na plus, a ta dostępna w Action sześć pozwala i tu, w zależności od ustawień, na ponad godzinę do ponad dwóch godzin nagrywek. Ekrany zastosowane w Action sześć są dokładnie takie same jak we wcześniejszym modelu, ale to nie jest nic złego, ponieważ są one bardzo dobre i w pełni spełniają swoją rolę. Oba są wykonane w technologii O L E D, są dotykowe i bardzo dobrze reagują na dotyk, dzięki czemu poruszanie się po menu kamery jest proste i bezproblemowe, wszystko działa płynnie i bez żadnych zacięć czy spowolnień. Projekt menu uległ tylko kosmetycznym zmianom, więc wciąż znalezienie czegokolwiek nie stanowi żadnych problemów, a menu w języku polskim jeszcze łatwiej to upraszcza. W ustawieniach poza standardowymi opcjami, które wpływają na zachowanie się kamery, znajdziemy oczywiście system Osmo Audio, który pozwala na podłączenie dwóch mikrofonów od D J I, co sprawia, że nagrywanie dźwięku nie tylko staje się banalnie proste, ale jego jakość będzie na wysokim poziomie. Dostępne tryby w kamerze to zdjęcia, wideo, tryb nocny, tryb portretowy, śledzenie obiektu, slow-mo oraz timelapse. Jedyne, do czego mogę mieć uwagę na chwilę obecną, to to, że tworzenie nowych profili wciąż nie daje możliwości nadawania im własnych nazw i nie do końca rozumiem, dlaczego nie można tego wprowadzić. Dla mnie bywa to niezwykle irytujące, bo muszę dwa razy się zastanowić, co ja tam wcześniej ustawiłem.
Dobrze, a jak działa śledzenie obiektu na obu tych kamerach? Jak możecie zobaczyć, aktualnie każda z nich wykrywa mnie bezproblemowo. Pojawi się taki właśnie żółty, żółty kwadracik. W momencie, kiedy włączę nagrywanie, ten kwadracik zmieni kolor na zielony, dzięki czemu kamera pokazuje, że już mnie śledzi. Moi drodzy, śledzenie odbywa się automatycznie, wszystko nagrywane jest w rozdzielczości dwa przecinek siedem K. Nie ma większej rozdzielczości, ponieważ obrazek cztery K przez tę kamerę jest przycinany właśnie po to, albo wy-, wykorzystać nadmiar miejsca do śledzenia mnie. Możliwe jest nagrywanie w, w proporcjach ekranu szesnaście na dziewięć bądź też dziewięć na szesnaście, jak to się dzieje w tym przypadku. Ja oddalę się kawałek dalej, abyśmy mogli sobie zobaczyć, jak z daleka będzie ta kamera mnie łapać. I przy okazji będziecie mogli zobaczyć, jak działa ten mikrofon w, tych, w obu tych kamerach, czy wciąż mnie słychać, czy, czy nie słychać mnie za bardzo. Wygląda to troszkę komicznie, natomiast zadaniem jest właśnie sprawdzenie, czy, czy kamera nie ma jakichś problemów właśnie z śledzeniem mnie w takich nawet dużo szybszych ruchach i wydaje mi się, że działa to całkiem nieźle i mam wrażenie, że na jednej i drugiej kamerze nie ma zmiany, to znaczy działa to po prostu dobrze i nowy model jakoś szczególnie tego nie ulepsza.
Na uwagę zasługuje fakt, że wraz z kamerą pojawiło się kilka ciekawych akcesoriów, w tym nowa obudowa do nurkowania, oczywiście jest na mojej liście zakupowej, obiektyw makro pozwalający ustawić ręcznie zakres ostrości oraz uzyskać naturalną głębię obrazu, tu mają moją uwagę, obiektyw poszerzający pole widzenia ze standardowych stu pięćdziesięciu pięciu do aż stu osiemdziesięciu dwóch stopni, czy zestaw filtrów N D w zaskakująco niskiej cenie. I tu też mają moją uwagę. Coś z tego z pewnością pojawi się wkrótce na kanale, ale w momencie zakupu mojej kamery wymienionych akcesoriów nie było na stanie. Po tych kilku dniach spędzonych z Action sześć odnoszę wrażenie, że D J I zagrało bezpiecznie, tylko po to, aby wybadać rynek i sprawdzić reakcję odbiorców na kierunek, w którym chcą podążać. Zagrali również niską ceną, bo Action sześć kosztuje aktualnie tyle, co zeszłoroczne Ace Pro dwa. Widać jak na dłoni, że mocno spoglądają na ruchy Insta trzysta sześćdziesiąt i podobnie jak oni, nie boją się eksperymentować lub, jak kto woli, dostosowywać do zmieniającego się rynku. I choć zmian jest tylko tyle i aż tyle, to nowa konstrukcja wydaje się początkiem czegoś nowego, czegoś, co dopiero nadejdzie. Kamera sama w sobie podoba mi się bardzo, ale czy warto zamienić Action pięć Pro na nowy model? Na to pytanie niestety nie jestem jeszcze w stanie w pełni odpowiedzieć. Ale na dniach pojawi się materiał, który pomoże podjąć taką decyzję. Tak, chodzi o jakość obrazu. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Jeśli dotarliście do końca, to zachęcam do zadawania pytań lub chociaż zostawienia komentarza. Dziękuję również bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej!